Cześć! Dziś zapraszam Was na recenzję i test na żywo mojego ulubionego produktu w tym roku, tego letniego. Będzie to C C Creme z Bielendy. Pełna nazwa to multifunkcyjny krem koloryzujący do ciała, wodoodporny z efektem opalenia i z S P F-em sześć. Ten produkt to tak naprawdę tańszy zamiennik rajstop koloryzujących w sprayu Sally Hansen. Jest to produkt, który jest dostępny w dwóch wersjach. Jednej z drobinkami i tej, którą ja Wam dzisiaj pokazuję, to jest ta wersja satynowa, wodoodporna. Jak sami widzicie, w tym momencie on się nieziemsko prosto aplikuje, bardzo fajnie stapia się ze skórą i słuchajcie, ten efekt to jest efekt trzech <laughs> sekund. Tu moje zupełnie nieopalone nogi i za chwilkę będzie efekt po aplikacji tego kremu. To będzie zawsze prawa strona. Cóż mogę powiedzieć, bardzo fajnie wtapia, stapia się ze skórą, bardzo się fajnie go aplikuje, bo to właściwie taki bardzo fajny balsam, który ma bardzo fajny skład. Jak widzicie, jedna wersja kolorystyczna bardzo uniwersalna i ta aplikacja po prostu nieziemska. On fajnie maskuje niedo-, niedoskonałości, bardzo fajnie stapia się ze skórą. Ja testowałam go na trzech osobach. Mojej siostrze, która ma bardzo opaloną skórę i właśnie tu u niej był ten efekt takiego, um, nieziemskiego wygładzenia. Te, te nogi, które ja jej posmarowałam, to po prostu wyglądały jak z wybiegu. U mnie to jest efekt takiego właśnie też wyrównania kolorytu skóry i opalenia w kierunku właśnie takiego odcienia żółtego. Natomiast u mojej mamy, która, u której też testowałyśmy <laughs> ten produkt, to była właśnie taka, e, przede wszystkim maskowanie tych jej, e, pajączków, e, i wyrównywanie kolorytu skóry. E, tak jak widzicie, znowu prawa strona, e, bardzo fajnie opalona, bardzo fajnie wygładzona. Wszystkie te takie, mm, białe plamki, które ja mam na, e, nogach, e, znikają i do tego jeszcze właśnie ten fajny, em, stopień opalenizny i, ten sat-, i to satynowe wykończenie, które mówię po raz, e, sto dwudziesty piąty. E, na pewno zapytacie, czy ten produkt brudzi i tak jak widzicie, e, no niestety troszeczkę, ale to można mu wybaczyć naprawdę, ponieważ on sam w sobie jest genialny. E, nie lepi się, nie klei, pozostaje na miejscu, bardzo fajnie nawilża. Cóż mogę powiedzieć więcej? E, ma w swoim składzie kwas hialuronowy, witaminę E i chyba coś jeszcze, masło kakaowe. E, jeżeli macie problem kupić jeden produkt i zastanawiacie się, e, czy, czy Wam się nie będzie kleiła ta noga, czy na przykład w jakiej, na jakiejś imprezie ważnej nic Wam się nie stanie, to użyjcie po prostu fiksera i tyle. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał, że skorzystacie i cóż, pa!